Miechowity dzisiaj. Autobus niestety, ale chyba delikatnie się rozwalił. Ogólnie oprócz tego, że już mam minus 30 prawie, to jeszcze autobus tu stanął. I tak to właśnie wygląda pięknie, że wszystko się korkuje. A że no, dzień jak co dzień, co wam mogę powiedzieć. Elegancko, nie jest źle, nie jest źle, bo korek mały widzę, także spokojniutko. Wszyscy wiadą na czasie, tylko że nie wiadomo jakim. No, o, patrzcie, jak to pięknie wygląda. Po prostu super. Jak dla mnie bomba, bo ja pracuję do godziny. Nie wiem, czy będzie widać. Widać, co by nie. No, patrzcie się, jak to wygląda. No, normalna robota jak co dzień. No, pokamerujemy trochę, żeby było widać, jak to wygląda w praktyce. No, cyk. Jak więc objechać jeszcze, o, bez przeszkód, pięknie, bez koreczków, elegancko. No tak to właśnie wygląda. Na szczycie Bora Komorowskiego, no tak, chyba do świata tylko stoimy, także co. Zobaczymy, jak będzie po drugiej stronie. Jeszcze, ale tego nie kończę. Ile tam stoją, ile ich tam jest. Pyk. <laughs> No, mały koreczek nie ma, patrzcie. Faktycznie co? No dobra, lecimy. Miłego.